Jak tam dzieciarnia?
Dobrze.
Wejdźcie, zostawcie plecaki.
A co jeszcze robicie?
Te jabłka na kompost, śmieci do wyniesienia. Nakarmimy ugryzia i zaraz przyjdziemy.
Dobra, spoko Maroko.
Co mam robić?
Ty masz mi pomóc z ugryziem.
Okej.
Dziewczyny załatwią śmieci i jabłka.
To ja sobie może na taras wyjdę. A, te skarpety mi gdzieś sprzątnęłaś, widzę.
No już tyle dni leżały, że w końcu sprzątnęłam.
Wiem, dobra. A ja je miałem 15 minut na sobie, ale okej.
No leżą, to zaraz ci mogę podać.
To mi rzuć po prostu. To może do was wyjdę na taras, nie, Wedson?
Tak.
A jak wrócisz, gościu, bo wczoraj trochę olaliśmy temat, musimy pograć trochę w piłkarzyki, nie? No. No i pokażę ci, jak rozbiłem Cadillaca wczoraj.
Co?
No spadł mi z tego stołu tutaj, wiesz? No, dach rozbiłem, teraz muszę to sklejać, wiesz?
Ale co?
No spadł mi po prostu, no i się potłukł.
Ale co tak? Co spadło nam?
Cadillac! Cadillac!
A.
Co ty, nie słyszysz? Klara, czemu ty się tak kręcisz? Co?
No tylko wyniesiłam śmieci.
No idziemy na dół na chwilę.
No.
Znaczy my to tu długo nie będziemy, babciu.
No ale dobrze, no chociaż na chwilę wyjdę, przecież ja tu siedzę czwarty tydzień.
Dać ci tu buty?
Nie, tylko tak sobie wyjdę na szybko.
A kurtkę?
Nie, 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 nie. Trochę mnie przemrozi, będzie ok.
To możemy wychodzić?
Możecie.
Ja czekam na mamę.
Zaraz przyjdzie.
Pa!
Pa.
Przesuń się, Badziu.
No to tak. Fajnie tutaj choineczki wyglądają. Ładny kolor w tym roku się trafił. Ładny odcień, chciałem powiedzieć. O, zaraz tutaj. To może chociaż wyleci stąd. Hej dziewczyny! BMA brudna. Nie ma kto umyć. Niestety dobrze jest zasyfiona już. Biała wręcz się zrobiła. Może się to jakoś załatwi. No i tak sobie siedzę.
Świeże powietrze. Miło poczuć. Za mną Florianowe radio. Pozdro dla kumatych. Idzie tutaj. Wadziuś! Chodź, tutaj są na schodach te nożyce. Zobacz, ten sekatorek mały, dobra? To wiesz, gdzie położyć, nie? Tam, gdzie zawsze pod wiatą. A ten duży niebieski to połóż na beczce tam za wiatą, dobra?
Okej.
Czyli w te miejsca, z których wzięliście, dobra? Super, stary, dzięki za pomoc. A jak wrócisz, to robimy piłkarzyki, gościu. Musimy ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Mama tu idzie? Władek! Wadzio, co to za sznurek tam leży? Co to za sznurek?
Nie wiem skąd.
Dobra, Władzio, ja idę.
Ten sznurek tutaj daj, Władziuś, przy BMC tam na tym haczyku zawieź. Bo to się przyda jeszcze. To jest do hamaka. A nie, dobra, to połóż tam w tej szafce pod wiatą, Władek. Tam, gdzie ten stolik niebieski mamy. Bo to jest do mocowania hamaka tam do tego orzecha. No dobra. Siemka.
Nawet się od razu stawiać? Mogę?
A nie wiem, ale siadasz teraz tutaj, czy zostajesz w kuchni?
Mogę usiąść na chwilę.
No to dobra, to idę tutaj. A wzięłaś mi ten klej? Gdzieś mi tam zniknął ten kawałek, ten taki patyk do otwierania modeli.
Nie brałam. Dziewczyny już zostały?
Zamknąłeś drzwi dobrze, Władziuś?
Tak.
No to gitarka.
Wyjmij z plecaka Władek jedzenie, dobrze?
I samochody, Władek. Widziałem wczoraj, ile masz samochodów w plecaku, gościu. Po co ty tyle dźwigasz tego?
Bo się bawię nimi w szkole.
Aha.
Co dzień.
Co dzień, a chłopaki też przynoszą swoje?
Tak.
Aha. I jakie? Takie typu Hot Wheelsy? Takie małe?
Tak, może być matboxy, może resy.
Mażorety, siku, tak? Dobra. Hej, dziewuchy.
A pytałeś się Julka, co chce dostać na urodziny?
Też lubi samochody, Julek?
Nie, nawet nie zapytałem.
Mhm.
To ja pojadę z wami, jak będziecie kupować prezent.
Weźcie plecaki, rozpakujcie to, co ważne, wiecie.
Zobacz, jaka fura.
Wiem, jaka to fura, no.
Ciebie chyba nie jara, nie? Ten samochód jakoś mocno.
Podoba mi się, ale wiesz, jakoś ostatnio nie mam czasu, ani... No innymi rzeczami mam głowę zajętą, nie rozważam, wiesz.
Mhm. Wiem.
Nie roztrząsam kwestii samochodów bardzo.
Wiem, wiem.
No i tak, teraz tak.
No, a ja się zaraz wezmę za klejenie tego dachu.
Teraz ten klej.
No tam niestety najlepiej to by było zdjąć ten dach cały, odkleić, ale to już jest na stałe tam przyklejone. Bo tu widać, że to wszystko było klejone oddzielnie.
No i lusterko musisz sobie przykleić.
A lusterko to najmniejszy problem. Ale wszystko było tam klejone w fabryce. Najpierw, wiesz, cały dach od wewnątrz był szybami zaklejany i dopiero był doklejany do całości. Teraz dokleić ten kawałek to tak nie będzie za łatwo.
No spróbuj, nie?
Także tak.
Także tak.
No.
Nie pomyślałam, mogłam sobie kupić coś słodkiego, gazowanego. Może by mi tak mocy dodało trochę.
Mocy?
No.
Aha, nie ma chyba nic takiego.
No nic, to robię tą kawkę, tak? Dla ciebie?
No, a ty nie chcesz?
A ja to nie wiem, coś muszę sobie zrobić. No nie kawę. Może herbatę?
Może. Dobrze. Niech będzie. O, jak możesz, to byś mi podała tego Cadillaczka z tym złomem tam. Nie widzisz tam z góry tego patyka do otwierania drzwi? Gdzieś mi tam zniknął z pola widzenia. Jest? O, gdzie był? A, to musiałem go sam tam schować, żeby nie zginął w takim razie.
Albo ja go wczoraj, wiesz, wrzuciłam.
Nie, ja go dzisiaj używałem do wypychania tego.
Co? A, ten patyk by mi się przydał, wiesz, teraz jeszcze tutaj. No i zaraz to będzie. Blacharstwo i lakiernictwo na Dębińskich.